Dzień dobry, nazywam się Dorota Rzepczyńska, jestem pedagogiem specjalnym, terapeutą CBT i na co dzień pracuję z dziećmi. Jestem autorem i realizatorem programu Zrozumieć i pokonać lęk i zapraszam Państwa dzisiaj na 5 minut psychoedukacji w zakresie tego, jak postępować z dziećmi, które się boją i denerwują. Na co dzień jestem terapeutą terapii behawioralno-poznawczej. Rzeczywiście pracuję z dzieciakami, które mają problemy lękowe, które najczęściej pojawiają się w okresie dojrzewania, ale nie tylko. Dzieci rzeczywiście przechodzą w ciągu całego swojego rozwoju takie momenty, w których się bardzo boją. I rzeczywiście asystowanie rodziców dzieciom w tych sytuacjach jest bardzo ważne. Od tych lęków, które pojawiają się w trzecim roku życia, przed ciemnością, przed wysokością, przed zasypianiem, po te lęki rozwojowe, które pojawiają się w okresie, kiedy dziecko wchodzi do szkoły, dojrzewa, kiedy pojawiają się objawy lęku społecznego, kiedy państwo się rozstają z dziećmi, kiedy idą do przedszkola, czyli lęk separacyjny, oraz taki lęk, który pojawia się przed uzyskiwaniem słabszych ocen, przed pisaniem sprawdzianów i egzaminów. Asystowanie dziecku w tych sytuacjach ma ogromne znaczenie, dlatego czy lęk będzie narastał i przejdzie w zaburzenie lękowe, czy zostanie już tylko strachem. Odróżnianie tych dwóch sytuacji jest bardzo ważne. Dziecko ma prawo się bać ciemności, wysokości, ma prawo się bać zasypiania, ma prawo się bać owadów i pająków, to jest w ogóle lęk wrodzony. Ma prawo reagować w ten sposób na różne sytuacje, których nie zna, bądź na nowe okoliczności, które mu się zdarzają. Ważne, żeby reakcja rodzica była spokojna, neutralna emocjonalnie i żeby potrafił używać tak ważnej techniki jak odbijanie uczuć, przy pomocy której pomoże dziecku zaakceptować to, że w ogóle przeżywa takie emocje i takie uczucia. Jeśli dzieciak mówi, mamo, boję się zasypiać, to tłumaczenie rodzica, nie, nie ma się czego bać, przecież to jest oczywiste, wszyscy zasypiają, nie pomaga. Jeśli boi się wysokości albo boi się pierwszy raz wejść do wody, to mówienie mu, że nic takiego się złego nie zdarzy, że dlaczego się boi, pytanie, dlaczego w ogóle odpada, powoduje, że dziecka to napięcie czy lęk narasta. Więc gdybym miała się odnieść do takiej pierwszej bardzo ważnej wskazówki, jak reagować na sytuację, w której dziecko komunikuje strach czy lęk, to powiedziałabym, odbij uczucia dziecka i powiedz mu, rozumiem, że się denerwujesz, rozumiem, że się boisz wysokości, rozumiem, że wejście do wody pierwszy raz jest dla ciebie trudne. Wiem, że boisz się pójść do przedszkola, to się wszystkim zdarza. Rozumiem, że tak się czujesz. Pomyślmy chwilę, porozmawiamy o tym, co mogłoby ci ułatwić tą sytuację. W związku z tym uwaga, jeśli Państwo chcą pogłębić ten temat, warto jest zajrzeć do książek z aktywnego słuchania i nauczyć się tej techniki. Ona nie jest skomplikowana, a bardzo pomaga. Czasem dziecko przychodzi, komunikuje jakikolwiek problem. Kasia nie lubi mnie w klasie, poszło mi źle na dyktandzie, dostałem jedynkę, nie lubię być w tej grupie, bo wszyscy mnie zaczepiają. Przyjęcie do wiadomości tego, co dziecko mówi, ma fundamentalne znaczenie. Służy do tego taka technika, która nazywa się parafrazą. Czyli jeśli dzieciak mówi, nie chcę pójść do szkoły, bo tam jest Kuba, który mi dokucza, to pierwszą reakcją powinna być reakcja z parafrazą. Rozumiem, że przykro Ci z tego powodu, że Kuba Ci dokucza, albo rozumiem, że kiedy Kuba kopie czy zaczepia Cię w klasie, to jest Ci bardzo trudno. Porozmawiamy chwilę o tym, co moglibyśmy zrobić, żebyś mógł sobie z tym poradzić. W psychologii też funkcjonuje bardzo ważna technika poszukiwania rozwiązania. Możemy dziecku przedstawić kilka propozycji i dać mu szansę wyboru, która z tych propozycji będzie dla niego najlepszym rozwiązaniem. To wymaga dodatkowej psychoedukacji rodziców z zakresu takich technik jak technika wyboru, logiczne konsekwencje, zdarta płyta. Można to z dzieckiem potrenować i nauczyć go, jak może sobie radzić z kolegą, który rzeczywiście go w klasie zaczepia. Czasem dziecko na tyle się zniechęci poprzez zachowanie rówieśników pójścia do szkoły, że wymaga to konsultacji ze specjalistą i wtedy już wchodzimy w zakres takiej pracy indywidualnej z dzieckiem i z rodzicem. Najważniejsze wskazówki dla rodzica dziecka, które często się boi, często się stresuje, to nie uspokajać nadmiernie dziecka, które przeżywa lęk związany z jakąkolwiek sytuacją szkolną, pozaszkolną, z reakcją rówieśników. Nadmierne uspokajanie polega na tym, że wchodzimy nadmiernie w sytuację, w której dziecko zadaje nam bardzo dużo pytań, a jak będzie jutro, a czy Kuba mi znowu to zrobi, a czy ja jak usiądę w tej ławce, to on znowu mnie zaczepi. Więc czym dłużej rozmawiamy z dzieckiem na temat lęku, tym ono się bardziej boi. Więc zachęcam Państwa do takiej metody, żebyśmy się umawiali na przykład z dzieckiem, że dzisiaj o tej sytuacji związanej z lękiem szkolnym czy lękiem podwórkowym rozmawiamy tylko 10 minut albo tylko 8 minut, dlatego że mamy często tendencję do nadmiernego, mówiąc w cudzysłowie, mielenia z dzieckiem tego, że się boi, tak? I czym bardziej wchodzimy w ten lęk dziecka i bardziej się napinamy, tym dziecko bardziej się boi i wzmacniamy tą reakcję. Drugą bardzo ważną wskazówką jest to, żebyśmy się nie złościli na dziecko, które nam non-stop komunikuje lęk, tak? I nie blokowali tej emocji czy tego uczucia. I często jesteśmy już tak rozzłoszczeni, bo dziecko przychodzi kolejny raz i mówi: boję się, nie pójdę, nie zapytam, <clears throat> nie dowiem się, nie będę chciał się bawić w grupie, nie pójdę na urodziny, nie będę nocował u kolegi. W związku z tym to może wywołać u nas taką postawę złości, dlaczego mój syn i córka tak się zachowuje, skoro ja nie mam z tym żadnych kłopotów. Proszę Państwa, w związku z tym nie idziemy w złość, bo to jest bardzo ważne. Złość jest sygnałem dla dziecka, mama, tata nie akceptuje tego, co ja przeżywam, w związku z tym nie mam prawa do przeżywania takich emocji czy lęku, a jest to prawo każdego dziecka, tak jak każdego dorosłego, z tym, że dziecko ma mniejszy potencjał, żeby sobie z tym radzić. Trzecia bardzo ważna wskazówka jest to, że jeśli dziecko się boi konkretnej rzeczy, to proszę nie ułatwiać mu unikania. Czy jeśli się boi sprawdzianu klasówki, albo boi się, że ktoś w grupie zrobi coś trudnego, skrytykuje mnie, obrazi, to lepiej, żebym nie poszedł do szkoły, żebym został w domu w tym dniu, kiedy jest sprawdzian czy kartkówka, albo żebym nie szedł na urodziny, gdzie w grupie znajduje się dziecko dla mnie trudniejsze, które może być powodem mojego stanu lękowego czy moich przeżyć. Unikanie powoduje nasilanie lęku. W związku z tym, czym bardziej pozwalamy dziecku unikać tej sytuacji, tym ono się bardziej boi, lęk się bardziej rozlewa i może dojść do sytuacji, w której dziecko się będzie bało sytuacji, w których wcześniej się nie bało. Tak? Czy może być problem w ogóle wyjściem z domu, gdziekolwiek, do sklepu, do kina, na spacer, bo ten rozlany lęk powoduje, że ilość sytuacji, w których postrzegamy zagrożenie, jest większa. Mówimy w psychologii tak zwanym negatywnym filtrze, czyli dzieciak, który się boi chronicznie, ma we krwi bardzo podwyższony kortyzol, który powoduje, że bardzo dużo sytuacji wcześniej spostrzeganych jako neutralnych jest coraz częściej spostrzegane jako niebezpieczne i dzieciak wyłapuje wszystkie sygnały, które mogą świadczyć o tym, że ktoś go nie lubi, nie akceptuje, nie chce w tej sytuacji, w tej grupie, w tym miejscu. To ma ogromne znaczenie. Więc proszę o tym pamiętać, że odpada złość, odpada wzmacnianie unikania i odpada nadmierne uspokajanie, ale też proszę pamiętać o tym, że bardzo ważną wskazówką jest wyręczanie dziecka w sytuacji, kiedy czegoś nie robi z powodu lęku. Czy jeśli ma taką trudność, żeby podejść i kupić loda w lodziarni, a my go wyręczamy, to znaczy, że nie trenuje bardzo ważnej umiejętności polegającej na nawiązywaniu z rozmowy z osobą, której nie zna. I czym bardziej wyręczamy dziecko w takiej sytuacji, tym bardziej ono nie potrafi tego zrobić i lęk jest wyższy. Mówimy tu o takim przykładzie lęku społecznego, że dzieci unikają takiej sytuacji, w której muszą poprosić innych o pomoc. Na przykład takie dziecko ma ogromny kłopot z zapytaniem kogoś, która jest godzina. Albo nawet gdyby się zgubiło w jakimś miejscu, to ma ogromną trudność w zaczepieniu kogoś dorosłego, żeby dopytać się, którędy ma trafić do określonego miejsca. W związku z tym, czym bardziej wyręczamy dziecko w takiej sytuacji, tym ono bardziej, kiedy samodzielnie będzie musiało użyć takiej umiejętności, nie będzie tego potrafiło. Gdybym podsumowała te bardzo ważne wskazówki, to proszę pamiętać o tym, że dzieci <clears throat> lepiej opanowują lęk i lepiej sobie radzą ze strachem wtedy, kiedy, uwaga, A, nie są nadmiernie uspokajane w sytuacji lęku, B, nie są wyręczane, C, rodzice nie pozwalają unikać sytuacji, które wywołują ten lęk i stopniowo uczą dzieci narażania się na tą sytuację, żeby to pokonać. I 3, nie złoszczą się na dzieci, które przeżywają sytuacje stresowe, czy boją się w takich momentach, w których rodzice się nie boją, dlatego nie rozumieją, dlaczego to tak wygląda u ich dzieci, dlaczego tak to przebiega.
Oczywiście, jeśli Państwo zauważą, że tych objawów lękowych czy somatycznych jest bardzo dużo, to zachęcam, proszę Państwa, do jednak konsultacji z psychoterapeutą czy z psychologiem, który pracuje z dzieciakami, które takie zaburzenia lękowe mają. I chcę powiedzieć, że jest kilka bardzo ważnych metod w pracy z lękiem. Nawet starsze dzieci w 7, 8 klasie i w liceum można wyposażyć w takie metody do autoterapii, które samodzielnie pozwalają takiemu dzieciakowi opanować lęk w różnych sytuacjach. Najczęściej używa się dwóch takich ważnych metod, metody drabinki i metody myślenia detektywistycznego. Więc gdyby ktoś, proszę Państwa, chciał zgłębić takie umiejętności i też rodzic się może udać do psychoedukatora czy do psychoterapeuty, żeby opanować takie metody, a później razem z dzieckiem zbudować taką drabinkę, która pozwala stopniowo pokonać lęk, który przeżywa dziecko albo w relacjach rówieśniczych, albo w szkole w kontekście osiąganych wyników i ocen czy wystąpienia publicznego przed klasą. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam wszystkich serdecznie.